Dzień dobry. Dzisiaj mam dla Was przepis na znane krokiety z pieczarkami i żółtym serem. Przepis jest popularny, ale może znajdzie się ktoś, kto ich jeszcze nie robił. Więc będziemy potrzebować naleśniki. Przepis na naleśniki znajdziecie w opisie pod filmikiem. Są tam dwa przepisy w różnym wykonaniu. Dodatkowo około jednego kilograma pieczarek, około trzydziestu gramów sera żółtego. Nie potrafię podać dokładnej wagi sera żółtego, ile będziemy potrzebować, bo to zależy od Was, jak będziecie chcieli dużo dołożyć sera żółtego do środka naleśników. Jedna duża cebula, sól, pieprz do smaku, tłuszcz do smażenia dowolny, jaki macie, jaki lubicie, jaki używacie. I do panierowania bułka tarta i jajka. Pieczarki wcześniej wyczyściłam i bardzo szybko pod bieżącą wodą umyłam, tak żeby jak najmniej nasiąkły wodą, bo później w trakcie przysmażania wyjdzie z nich bardzo dużo wody i będziemy długo czekać, aby ta woda odparowała. Dzisiaj mam ser mozzarella, ale możecie użyć dowolny, jaki lubicie. Pieczarki można pokroić w kosteczkę, można również pokroić ręcznie na plastry. Ja przepuszczę na szatkownicy. A teraz pokroimy cebulę. Ja cebulę pokroję w kostkę, ale możecie w cienkie półkrążki, półtalarki również. I mamy już wszystko przygotowane. Cebula pokrojona, pieczarki poszatkowane. Teraz na patelni rozgrzewamy tłuszcz. U mnie to jest najzwyklejszy olej. I będziemy przysmażać cebulę. I musimy ją ładnie zeszklić. Cebulka jest zeszklona. I teraz dodam poszatkowane pieczarki. Najpierw dodam trochę, żebym cebulę wymieszała razem z pieczarkami, bo nim pieczarki puszczą sok, to ta cebula na dnie patelni może się przypalić. I teraz dodam pozostałe pieczarki. Tyle się, ile się zmieści, żeby było łatwo mieszać. Także dodam na razie taką ilość, wymieszam.
I jak one się lekko skurczą, to dodam pozostałą ilość. Na, na tym etapie nie solimy, bo momentalnie jak posolicie, to one puszczą tyle wody, że będzie bardzo ciężko odparować. A tak jak one nie mają soli, one też puszczą sok, ale nie aż tyle i szybciej odparujemy i dopiero później doprawimy. Pieczarki już się pokurczyły i woda wyparowała. I ja teraz je doprawię. Dosolę i dodam pieprzu. Wszystko do smaku. Oczywiście możecie użyć innych przypraw też. Tak możecie dodać na przykład czerwoną paprykę lub inne smakowe. Czy zieloną pietruszkę, a nawet koperku. I teraz to jeszcze wymieszam trochę i podsmażę i będą gotowe. Pieczarki już są przysmażone i teraz przerzucę je do miseczki. I musimy teraz je lekko przestudzić, bo takie gorące będą ciężko zawijać. I teraz, moi drodzy, będziemy zwijać krokiety. Ja kładę po, jed-, po około łyżce takiej pełnej farszu i około łyżki sera. Można więcej, można mniej. To już zależy od waszych upodobań smakowych, czy chcecie więcej sera. I zwijamy. Teraz przygotowałam bułkę tartą i jajka. Jajka dosoliłam, dopieprzyłam. I teraz będziemy panierować. Tak normalnie jak zawsze w krokiety, czyli najpierw w jajku i później w bułce tartej. Tłuszcz już jest rozgrzany i teraz włożę opanierowane krokiety. I przysmażę je z każdej strony. I teraz obrócimy. Zobaczymy, czy wszystkie. Tak.
I teraz, moi drodzy, jak już jest z dwóch stron przesmażone, to ja jeszcze często tak na boki kładę, żeby się te boki przypiekły. I później obrócę na drugą stronę, na te górne. No moi drodzy, macie ochotę na takiego krokieta? Jest pyszny. No i musimy spróbować. Proszę zobaczyć, tak wygląda w środku. I jeszcze teraz spróbujemy. Pycha. Zapraszam do wypróbowania. Dziękuję bardzo, że obejrzeliście film do końca. A jeśli spodobał Wam się przepis, to proszę o pozostawienie łapki w górze. Dziękuję jeszcze raz i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!